Siemanko, ja jestem Vuppo, a to jest nowa seria na moim kanale, jak i na polskim YouTubie, gdyż nie spotkałem się jeszcze z takim materiałem. Jeżeli jednak jest już coś takiego, to wybaczcie za błąd, poprawcie mnie. Ten krótki wstęp jest niezbędny, gdyż chcę wam wyjaśnić, co to właściwie jest, no bo jest to coś nowego, więc trzeba wyjaśnić. Minecraft Week to cotygodniowy przegląd najpopularniejszych filmików z Minecrafta na polskim YouTubie. To jest ważne. Dlaczego zdecydowałem się coś takiego zrobić? A to dlatego, aby pokazać widzom, że nie warto ograniczać się do wąskiego grona let's playerów czy też zagrajmerów. Drugim powodem jest fakt, iż nie zawsze jesteśmy obecni w danym dniu na komputerze, szczególnie teraz, gdy są wakacje. Choć pogoda nie dopisuje, no to i tak nie zawsze jesteśmy. Jeżeli przegapimy jakiś filmik w tym materiale, możemy go nadrobić lub też dowiedzieć się, jaki filmik w danym dniu był najpopularniejszy. Będę starał się dobierać filmy, które rzeczywiście cieszyły się sławą, ale też takie, które są mniej znane, a zawierają naprawdę ciekawy materiał. Z racji, iż jest to pierwszy filmik, możecie chyba przymknąć oko na oprawę graficzną, czy też inne aspekty, ponieważ chcę sprawdzić, jak mi to wyjdzie i przyjmie się tak, jakbym to chciał. Jeżeli pominąłem jakieś informacje, dajcie mi znać w komentarzach, a uzupełnię je poprzez adnotację. Prosiłbym też o wskazanie mi błędów, jak i dobrych stron również w komentarzach oraz oczywiście łapki w górę, które są formą zachęty do kontynuacji tej serii. To by było na tyle, więc startujemy! Zaczynamy od 16 lipca, czyli poniedziałku, i od znanego i popularnego Minecraft The Hunger Games, czyli Igrzyska Śmierci w wykonaniu popularnego grafika Kona. Sprawdźcie, jak mu poszło. Drugi materiał to relaksujący i spokojny let's play na luzie w wykonaniu Pitcha. Tropicraft, czyli mod, na którym nagrywa, jest bardzo rozbudowany i klimatyczny, a wiem to, ponieważ sam kręcę serię na nim, także zachęcam do obejrzenia. Czas Inkwizycji to ciekawa, lecz niestety dość krótka mapa fabularna typu adventure w wykonaniu Madzi oraz LGM-a. Jak wam się podoba? Poniedziałek kończymy poradnikiem do znanego i ostatnio popularnego moda Thaumcraft 2 w wykonaniu Minecraft Gplaya. Osobiście uważam filmik za bardzo pomocny i przydatny i polecam każdemu zaczynającemu przygodę z tym modem.
17 lipca, czyli wtorek, rozpoczyna Kusim, który wraca do nagrywania serii Let's Play z Minecrafta. W tym odcinku sporo informacji oraz budowania. Zachęcam do oglądania. Kolejny odcinek z znanej serii Top 10 wykonanej przez Minecraft Blow. W odcinku zobaczycie najlepsze wipeouty nadesłane przez widzów. Następny materiał to kolejny już 106 odcinek serii Minecraft Husiek Solo. Odcinek zatytułowany Magiczne Laczki. Sprawdźcie sami dlaczego. Wtorek kończymy ekspresowym i ciekawym przedstawieniem niezbyt znanego moda, jakim jest Useful Food, wykonanym przez Chef Games. Tenis w Minecrafcie? Czemu nie? Świetny minigame w wykonaniu polskiego pingwina oraz Iniluxa. Sprawdźcie, kto wygrał. W drugim filmiku z środy ponownie Minecraft Blow. Nowa seria. Opiera się ona na modzie, który dodaje Herobrine'a, więc możemy domyślać się, że będzie strasznie, a dzięki kamerce z twarzą możemy zobaczyć reakcję na tytułowe nawiedzone kurczaki. Kolejnym materiałem jest paczka modyfikacji od PL Minecraft PL. W jej skład wchodzą bardzo ciekawe modyfikacje, a łatwa instalacja sprawia, że możemy grać od niej prawie od zaraz. Środę kończy druga i ostatnia część bardzo klimatycznej mapki w wykonaniu BunnyCow oraz Verteza. Warto obejrzeć ze względu na chociażby kozacki wstęp do filmiku. Osobiście oglądałem go kilka razy, wam też go polecam. Czwartek zaczyna Outsider, który powrócił do nagrywania Minecrafta i zasypał nas porządną dawką rozgrywki z Yogboxa. Filmik ma dość tajemniczy tytuł, sprawdźcie, co mu się tam udało. Kolejny odcinek z serii Minecraft Marble Survival prowadzonej przez Mr. C oraz Wichu. Tworzą oni świetny duet, więc oglądanie jest czystą przyjemnością. Czwartek był dość ubogi, a kończy go Kaszub, który przedstawia kolejną modyfikację. Tym razem The Better Animations Collection. Modyfikacja dodaje nowe animacje modów do gry. Sprawdźcie sami, jak to wygląda.
Niegdyś popularny mod Aether, jakoś tak, powraca w nowej odsłonie w wersji Minecrafta 1.2.5. O zmianach i nowościach, jakie w nim zaszły, dowiemy się od Iniluxa. Wyzwanie przygotowane przez Blowa jest bardzo ciekawym filmikiem, w którym możemy zobaczyć, jak przez 30 minut Blow tworzy 15 kolorów wełny. Piątek kończy pierwszy filmik o modyfikacjach od MultiGamePlayGuya. Moim zdaniem bardzo starannie i umiejętnie wykonany, aż chce się oglądać. Ostatnim dniem tygodnia w Minecraft Week jest sobota, tym razem bardzo obfita. Pierwszy filmik jest to filmik LukePie'a, który powraca do Minecrafta w dość nietypowy sposób, gdyż jest to seria z Minecrafta w wersji alfa. Co o tym sądzicie? Również Esgarot powraca do Minecrafta po dość długim czasie. W pierwszym filmiku możemy obejrzeć zmagania na ciekawej mapce Survival. Vertez i jego już chyba słynna seria z Igrzysk Śmierci powracają. Bardzo ciekawy gameplay, a tytułowa akcja jest po prostu wyśmienita. Naprawdę warto obejrzeć. Quachadron i Remek w drugim odcinku z mapki Hellscape zapewnią wam dobrą dawkę humoru i rozrywki. Obczajcie sami. Ostatni dzień kończy G-Pack, który jest chyba najpopularniejszą paczką modyfikacji, a teraz dostępny jest również w wersji V5.0. Zobaczcie, jakie zmiany w niej zaszły. Minecraft News poświęcony jest nowościom ze świata Minecrafta. W tym tygodniu pojawiła się aktualizacja do kieszonkowej wersji Minecrafta, czyli Minecraft Pocket Edition, tym razem 0.3.2. Trochę zmian, możecie się poczytać o tym, nie będę się zbytnio rozgadywał. Link będzie w opisie, tam macie wszystko fajnie wyjaśnione i po polsku, także zajrzyjcie do opisu.